Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu: patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana, Boga Twego, i chodzić Jego drogami, zachowywać Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się, a Pan Bóg Twój będzie Ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon cudzym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Pana, Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest Twoje życie i długie trwanie Twego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać przodkom Twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu.
Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu.
On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu.
Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie.
Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, Powiedziałeś do swoich uczniów o sobie. Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. I potem dodałeś, jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. I tutaj też powtarzamy, Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Tak, Panie Jezu. A to Twoje cierpienie nie skończyło się tam, gdzie słyszeliśmy o Twoim zmartwychwstaniu. To sobie powiedziałeś, trzeciego dnia zmartwychwstanie. I zmartwychwstałeś. Ale czy skończyło się Twoje cierpienie? Czy może ono się skończyć, kiedy patrzysz na nas, a kochasz nas? Kiedy patrzysz na ludzi, jak obrażają Twojego Ojca grzechami, tak. I cierpisz nadal i pragniesz, by Twoi uczniowie uczestniczyli w tym Twoim cierpieniu. I to jest Eucharystia. Jesteś eucharystyczny, obecny. Tutaj w czasie mszy świętej, ale też całą dobę. I tutaj jesteś obecny i czekasz na nas, by nam błogosławić. Tak, byśmy wiedzieli, jak żyć, byśmy potrafili wybierać życie. I to nie tylko to doczesne, ale to życie wieczne, czyli niebo. No właśnie, jak do nieba się dostać? Słyszeliśmy w psalmie responsoryjnym, szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, lecz prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Tak, szczęście człowieka właśnie tutaj bierze swój początek w Eucharystii, adoracji, gdzie możemy odkrywać sens tego wszystkiego, co wydaje się być niezrozumiałym, a człowiekowi najtrudniej zrozumieć sens cierpienia, sens śmierci. Dlatego ucieka od tego, jak tylko może, ale nie można uciec.
Ono wcześniej czy później człowieka to cierpienie, śmierć dopadnie. Panie Jezu, prosimy Cię, byśmy nie smucili się z tego powodu, że kiedyś trzeba nam przyjdzie odejść z tego świata, ale cieszyli się na spotkanie z Tobą. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby odkryli sens cierpienia, śmierci i zrozumieli, że to jest przejście do piękniejszego, lepszego życia w niebie. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, polecamy Ci Kościół Święty, udziel mu łaski jedności. Polecamy Ci papieża Franciszka. Niech świat przyjmie jego głoszenie Ewangelii. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za naszą ojczyznę i nasze rodziny. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem Maryi, za Kamila, o jego nawrócenie i powrót do Kościoła katolickiego, a także módlmy się za Ninę, Madzię, Siergieja i Krysię, o potrzebne łaski dla nich. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich dziś zagubionych, którzy szukają szczęścia, aby zrozumieli, że szczęście jest tylko przy Chrystusie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych duszy czysto cierpiących i za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich zmarłych z naszych rodzin, aby cieszyli się szczęściem wiecznym u Boga, a także żeby wstawiali się za nami i nas tam prowadzili do Niego. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, w tym wielkim poście ofiarujemy Ci tych wszystkich, którzy ofiarują Panu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek, aby potrafili stanąć w prawdzie i doznali oświecenia i prawdziwego nawrócenia. Ciebie prosimy.
Módlmy się o pokój w naszej ojczyźnie i na Ukrainie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkimi matkami, którzy płaczą za swoimi synami odnośnie wojny. Ciebie prosimy.
Módlmy się za uchodźców z Ukrainy, aby znaleźli u nas właściwą dla siebie pomoc i aby prawidłowo ułożyły się relacje pomiędzy nimi i naszymi rodakami. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich Polaków. Panie, proszę Cię przede wszystkim o to, byśmy modlitwy i Eucharystii nie traktowali jako smutny obowiązek, ale jako miłosne spotkanie z oblubieńcem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za Olcię, aby mogła się cieszyć z przebywania u Pana Boga. Ciebie prosimy.
Módlmy się za ofiary wojny, o miłosierdzie Boże dla zabitych i konających, a dla żyjących o potrzebne łaski duchowe i materialne. Ciebie prosimy.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla rządzących, o mądrość w podejmowaniu decyzji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących, konających, za dusze w czyśćcu cierpiące. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy Cię za tych, którzy chodzą w ciemnościach grzechu, nałogów, chorób psychicznych. Prosimy, aby Twoje serce otwarło się dla nich, aby zobaczyli światło Twojego miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dziecka Siergieja. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, aby dobry Bóg był zawsze przy nas. Ciebie prosimy.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego i całego świata. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.